To przejście z terminalu lotniska Chopina do podziemnej stacji kolejowej. Tędy już pierwszego czerwca podróżni dostaną się na perony, z których nową łącznicą kolejową w dwadzieścia minut dojadą do centrum. Na stacji trwają odbiory i testy wszystkich systemów bezpieczeństwa. Tymi torami, dwukilometrowym tunelem i dalej od czerwca co dziesięć minut nowoczesne klimatyzowane pociągi S K M i Kolei Mazowieckich zabiorą około dziewięciuset pasażerów. Na Pradze w Centrum Kultury Koneser swoją siedzibę znalazł Teatr Konsekwentny. Zagospodarowuje starą pomagazynową halę, w której znajdzie się miejsce na dwie sceny, teatralną i muzyczną, obszerne foyer z klubokawiarnią i powierzchnią wystawową. Teatr Konsekwentny, działający w Warszawie od czternastu lat, swoje spektakle wystawiał na wielu stołecznych scenach, najczęściej w Starej Prochowni. Teraz chce na Pradze stworzyć otwarte, tętniące życiem miejsce ze stałą sceną repertuarową. Już w maju dziesiąty przegląd ogólnopolskiego monodramu współczesnego i pierwsza premiera teatru na nowej scenie. W Muzeum Literatury imienia Adama Mickiewicza na rynku Starego Miasta wystawa Broniewski Próba portretu. W pięćdziesiątą rocznicę śmierci poety jego rękopisy, teksty poetyckie, osobista korespondencja, dziennik, dokumenty, zdjęcia, nagrania i fragmenty filmów przypominają jego biografię w jej bogactwie, uwikłaniu i niejednoznaczności. Zainteresowanie poezją Broniewskiego ostatnio powraca. Po jego twórczość coraz częściej sięgają młodzi wykonawcy. Warto w Muzeum Literatury przekonać się, jaki naprawdę był ten wielki poeta.
Nie legalizować niczego! Zdelegalizować wszystko!
W Teatrze Powszechnym spektakl Czynny do odwołania, którego premiera odbyła się dwudziestego czwartego marca. Przedstawienie oparte jest na wierszach i prozie Marcina Świetlickiego. Przez krakowski bar przewijają się postaci dramatu, tu zawiązują się i rozgrywają wszystkie wątki. W formie przypominającej musical szczególną rolę odgrywa warstwa muzyczna. Spektakl wyreżyserował Piotr Bikont. Ten mecz futbolu amerykańskiego zorganizowali Warsaw Spartans. Na bemowskim boisku sparingowe spotkanie z drużyną Kraków Knights miało oprócz sportowego drugi, znacznie ważniejszy wymiar. Spartanie bowiem zorganizowali imprezę charytatywną pod hasłem Spartanie dla Antosia. Dochód z meczu, dodatkowych atrakcji i wieczornego koncertu został przeznaczony na pomoc choremu na rdzeniowy zanik mięśni dwuletniemu Antosiowi. Choć pogoda nie dopisała, zawodnicy się nie oszczędzali, a widzowie nie poddawali. Serca rozgrzewał zaszczytny cel.
W W W kropka U M kropka warszawa kropka p l.